Magazyn Stern właśnie opublikował okładkę z szokującym tytułem Mój ojciec, nazistowski morderca. Autorem tekstu w środku magazynu był Niklas Frank, syn zbrodniarza wojennego i generalnego gubernatora okupowanej Polski, Hansa Franka. Tekst Niklasa wywołał lawinę komentarzy oraz ogromne oburzenie w Niemczech. Co takiego napisał Niklas Frank, że mówiono o nim, iż jest psychopatą? Co naprawdę myślał o własnym ojcu i co widział, gdy był dzieckiem? Dlaczego jego słowa wywołały aż takie kontrowersje? O tym wszystkim w dzisiejszym materiale. Hans Frank, wykształcony prawnik obeznany z kulturą, ale też oportunista, który w karierze wykonywał właśnie poprzez prawo. Gdybyśmy mieli stworzyć listę najbardziej zaległości Franka, zajmowałby on miejsce w ścisłej czołówce. Po klęsce Rzeczypospolitej wojna z Niemcami. Frank został generalnym gubernatorem okupowanej ziemi polskiej. Dzięki temu opanował środki
Kim jest Morawiecki Mateusz? Zaczął tutaj szkolony być od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku
Przez sześć lat rządów zniszczył i zrujnował
przez Helmuta Schmidta, organizatora stanu wojennego.
Witam, dzień dobry, a naszym gościem profesor Leszek Balcerowicz, ekonomista, szef Forum Obywatelskiego Rozwoju, były wicepremier, były minister finansów, były szef Narodowego Banku Polskiego. Dla jednych gospodarczy zbawca Polski, dla innych trochę zło wcielony. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu. Nie będę komentować pana <laughs> ostatniego zdania.
Dobrze, tak, pewnie pan ma też tego czasem świadomość. Panie profesorze, czy Leszek Balcerowicz powie, to czas, żeby pomyśleć o likwidacji pięćset plus?
Czas, żeby zobaczyć, do czego będzie prowadzić nas zrujnowany budżet.
Wygłoszony na
Zawsze to spada na ludzi. Ja pamiętam, w osiemdziesiątym dziewiątym roku mieliśmy gigantycznej inflacji i
że jeśli dotrzymamy się Powiedziałem sobie wtedy,
Adolf
zrujnowany budżet.
jeden z każdych siedmiu rozszalanych
I nieodpowiedzialni politycy dają
trzydzieści trzy razy był w Hamburgu.
Las polskie
fałszywe dane. To znaczy mówią, że coś dają, podwyższają wydatki, a nie pokazują, z czego biorą pieniądze.
Od tysiąc dziewięćset siedemnastego, od tysiąc dziewięćset trzynastego roku zaczął swoje dzieło
A dzisiaj odpowiedzialna opozycja powinna to dać do swojego programu likwidacji albo ograniczenie pięćset plus, czy nie?
Odpowiedzialna opozycja nie powinna
Stosunku do poczucia godności, w tym również ten dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
bez żadnych komentarzy popierać to, co robi PiS.
Hans Frank
Odpowiedzialna opozycja musi być jednocześnie atrakcyjna dla większości wyborców, bo pamiętajmy, partia dla PiSu spadło w zeszłym roku z czterdziestu mniej więcej procent do trzydziestu, trzydziestu z kawałkiem, to znaczy, że mimo iż w
Kiedy go wreszcie wybrano do władzy, przez mięsa i Polaków, i Niemców, i tych wszystkich, którzy Hans Frank za
w Güstrow
zeszłym roku ciągle jeszcze gospodarka
swoje zbrodnie odpowiedział
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy, trzynastego grudnia.
rosła, to był ostatni rok wzrostu, to coraz więcej ludzi poznawało się na zagrożeniach związanych z Że nie ma.
I zdawał sobie sprawę ze zbrodni, które popełnił. Przed śmiercią na Chrześcijaństwo i wyrażał żal za swoje czyny. Powieszono go w nocy z piętnastego na szesnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. W tym dniu najmłodszy syn Hansa Franka i główny bohater tego odcinka, Niklas, miał zaledwie siedem lat.
Niklas Frank möchte Björn Höcke persönlich treffen.
Hans Frank miał łącznie pięcioro dzieci.
Dafür reist er noch vor wenigen Tagen zu einer Wahlkampfveranstaltung nach Nordhausen in Thüringen.
Najstarsi byli Sigride oraz Norbert. Następnie urodzeni w latach trzydziestych Brigitte, Michael oraz najmłodszy Niklas.
Hunderte sind gekommen. Frank will auch mit den Menschen vor Ort ins Gespräch kommen.
To o nim właśnie będzie ten materiał, ale i o pozostałych dzieciach Franka zdążymy też powiedzieć kilka słów.
Hans Frank był w Polsce pierwszy raz dwunastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku w Warszawie.
Niklas Frank pamiętał ojca jak przystojniaka, strasznie Pamiętał na przykład ostatnie spotkanie z ojcem, gdy matka zabrała go wraz z całym rodzeństwem do Niemiec.
Była to rocznica koronacji wnuka króla Jana trzeciego Sobieskiego na cesarza Karola siódmego przez jego brata.
Ojciec wyglądał fatalnie, leżał w gardle i Siedział z kajdankami na rękach, kompletnie zniewolony.
Am A F D-Infostand
Przez jego brata.
Tygodnie przed ogłoszeniem wyroku.
konfrontiert er die Anwesenden mit Aussagen wie diese.
Więcej rodziny Niklas Frank nie mógł wtedy zrozumieć, co się dzieje wokół niego. Szybko jednak zdał sobie sprawę, że nazista się nie wybiera. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku
Zastanawiające jest, że Niklas Frank jest przyjmowany z honorami na Wawelu.
narysował na tablicy Ścianka niespecjalnie szukała winnych, od razu zrzuciła winę na Niklasa.
Ja zostałam wyrzucona z Wawelu osiemnastego grudnia w dwa tysiące siedemnastym roku.
Nawet po latach bardzo dobrze pamięta tę sytuację oraz rozmowę z matką,
Proboszcz dostał ataku szału, gdy mnie zobaczył.
Czy to ty narysowałeś swastykę?
Zgłosiłam to do Marka Jędraszewskiego, który urodził się w dniu, kiedy mój ojciec Bernard Jan Paweł został skazany na karę śmierci za A K.
To dlaczego powiedziałem wtedy pani nauczycielce? Powiedziałem, ale pani mi nie uwierzyła. Swastyka do mnie pasuje. Powiedziała.
Było to dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku.
Mijały lata i Niklas zaczął dorastać. Coraz więcej czytał o ojcu i o zbrodniach Niemców podczas drugiej wojny światowej. Wkrótce zaczynało docierać do niego niech nie będzie musiał dźwigać.
Niklas Frank, wydawnictwo Spiegla.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Niklas udzielił wywiadu dziennikarzowi Norbertowi Lebertowi, który badał losy dzieci nazistowskich dygnitarzy. Niklas miał wtedy dwadzieścia jeden lat. Zamierzał zostać prawnikiem, ale od razu ucinał, że to nie z szacunku dla ojca czy jakiejkolwiek jego rehabilitacji. Wówczas Niklas wydawał się być skonsternowany, mówiąc o ojcu. W rozmowie z Lebertem mówił: Chciałbym spróbować jakoś go zrozumieć. Chcę przestudiować akta procesu norymberskiego, przeczytać jego dzienniki, poszukać polskich dokumentów.
Kim jest? Dlaczego tak jest?
Chcę go poznać.
Dlaczego nie ma prawdy? Dlaczego są ataki na kapłanów?
Niklas studiował niemiecką literaturę, socjologię i historię.
Dlaczego nie można przekazać prawdy?
W końcu został dziennikarzem.
Dlaczego na ratuszu, w ratuszu w Hamburgu dwudziestego trzeciego
Pracował między innymi dla niemieckiego Playboya, by w końcu na długie lata związać się z magazynem Stern. Na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych pracował nawet jako scenarzysta przy paru filmach, ale nie przyniosły mu one zbyt wielkiej sławy.
sześćset sześćdziesiąta szósta rocznica uczty Świętego Macieja dwudziestego czwartego lutego w, tysiąc, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku było rozpoczęcie wojny na Ukrainie.
Gdy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku udzielał wywiadu dla Leberta, Niklas nie czuł jeszcze wtedy nienawiści do ojca. Był to raczej żal, ale z biegiem czasu im więcej czytał, im więcej dowiadywał się o zbrodniach ojca i im więcej sobie przypominał, tym bardziej rosło w nim Napięcie spowodowane piętnem własnego nazwiska.
Zaplanowane wszystko, tak jak trzeciego maja w czterdziestym piątym roku na ratuszu w Hamburgu Kaufmann, który rządził Hamburgiem dwadzieścia lat, Przyjmował, prze, przekazywał Hamburg bez przelewu krwi Anglikom.
Czuł coraz większe zakłopotanie, które powoli przeradzało się w obsesję.
Tego dnia Anglicy zamordowali osiem tysięcy więźniów na statkach zgromadzonych. Tego dnia w Berlinie, w Warszawie otworzono Bierut, otwierał Warszawa oskarża.
Był tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy rok, gdy Niklas zdecydował się opublikować swój pierwszy głośny tekst o ojcu na łamach popularnego magazynu Stern. Materiał był publikowany partiami, całość okraszona była przyciągającym tytułem Mój ojciec, nazistowski morderca. Krótko po tym tekst ukazał się jako książka. Jej tłumaczenie pojawiło się także w Polsce pod tytułem Mój ojciec Hans Frank. Niklas traktował materiał jako coś w stylu rozliczenia, może odreagowania. Pisał swój tekst w narracji drugoosobowej, zwracając się bezpośrednio do ojca. Gdy pracował nad tekstem każdego dnia przed zaśnięciem, powtarzał sobie pewną frazę. Dziś znów wymierzyłem ojcu ciężkie rany. I faktycznie, tekst Niklasa Franka o własnym ojcu był szokujący. Zdania, które zaczynają rozprawę Niklasa z ojcem, wywołały w Niemczech oburzenie.
Dziwne, jak to jest, że nie ma prawdy, że nie dopuszcza się do prawdy.
Oto fragment z pierwszych stron tekstu, który ukazał się w magazynie Stern, a następnie w książce Niklasa.
Jestem świadkiem tutaj. Fotografowałam ikony, które Breżniew podarował Schmidtowi.
Matka urodziła mnie tobie, ministrowi Rzeszy Następnej, generalnemu gubernatorowi Prus, będącemu dziś tylko krwawą kartą wizytną współczesnej.
Breżniew spotykał Schmidta w Bonn i w Hamburgu.
Chwała Bogu, zostałeś powieszony, spalony i wysypany do strumienia. Twoje prochy zmieszane z prochami Göringa, Streichera i Rosenberga. Cóż za ohydna breja, sproszkowany, rozpuszczalny w wodzie nazista.
Dalej współpracują.
Na dalszych stronach było równie ostro. Niklas sprawiał wrażenie człowieka wściekłego, takiego, który gdyby tylko mógł, rozszarpałby ojca na strzępy.
W tym wszystkim współpracowali z Janem Pawłem drugim, który się spotkał, spotkał Helmuta Schmidta w Bonn piętnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, gdzie ustalali stan wojenny, który wprowadzono również tutaj w Güstrow trzynastego grudnia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku.
Wyzywał on ojca od tchórzy i łapówkarzy, określa mianem Karierowicza, który, cytuję, zaprzedał się za Fordka, Mercedesa i Talmudy. Pisał o wstydzie, jaki dręczy go przez nazwisko, o zakłopotaniu za każdym razem, że ktoś dowie się, czyj on jest potomkiem. Jedynym pocieszeniem dla Niklasa jest fakt, że ojciec został powieszony.
Helmut Schmidt spotkał się z Henrykiem Honeckerem, a tego cyrku pilnowało czterdzieści dwa tysiące Stasi.
Daje temu wyraz między innymi w pewnym momencie. Chrzęst twego pękającego karku oszczędził mi spapranego życia.
Tak.
Przez to twoje ględzenie miałbym zatrutą duszę, jak milcząca większość mojej generacji, która nie miała tyle szczęścia, by powieszonych ojców.